W imię czego palisz wszystkie mosty? Potem mówisz, że to wszystko żart, a wśród pól szeleszczą zeschłe osty, a wśród drzew szeleści tylko wiatr. W imię czego patrzysz czasem wilkiem? Robisz ręką niecierpliwy gest. Powiedz, czemu w okno patrzysz chyłkiem, jakbyś chciała zauroczyć mnie. W imię czego klaszczesz nagle w dłonie, jakbyś miała jeszcze naście lat. Tam w oddali niebo lśni jak płomień, tam w oddali kwiat jest tak jak świat. W imię czego pleciesz coś trzy po trzy i zostawiasz półotwarte drzwi. Nie wiem, czy to błyszczą twoje oczy, czy po burzy tęcza w słońcu lśni. W imię czego piszesz długie listy, które potem w gniewie porwiesz w pół.
Ludzie tak odchodzą, jak i przyszli. Jak odchodzi każda z roku pór. W imię czego słowa, które były, są jak diament, który stracił blask. Cztery pory roku nas łączyły, piąta pora roku dzieli nas.